Dobry wieczór, Grzegorz Łaguna. Zaczynamy informacje dnia w Superstacji. To była zaplanowana zbrodnia. Pięcioletni Dawid został zabity w akcie zemsty. Po sekcji zwłok prokuratorzy wiedzą, że dziecko zginęło od wielu ciosów, najpewniej nożem. Ojciec miał zabić chłopca, gdy ten siedział w foteliku samochodowym. Jego ciało dokładnie ukrył w gęstej trawie.
Zawsze po fakcie można powiedzieć, a dlaczego nie zaczęliście od tego momentu, czy nie sprawdzaliście tamtej innej wersji, ale pamiętajmy, mamy tutaj o, mówimy tutaj o obszarze kilkunastu kilometrów w jedną stronę. Jeżeli to pomnożymy razy dwa, bo przecież obie strony autostrady były dokładnie sprawdzone. Jeżeli to miejsce, gdzie został porzucony samochód, weźmiemy pod uwagę, to miejsce, gdzie ojciec Dawidka rzucił się pod pociąg, a także informacje napływające do nas, gdzie sprawdzaliśmy między innymi cmentarze, różnego rodzaju kontenery. Mówimy już o obszarze bardzo dużym, o bardzo wielu miejscach, gdzie zaangażowanych było kilkuset policjantów.
Transmitował w sieci rajd ulicami Zakopanego, nie ustępował pieszym pierwszeństwa, a do wszystkiego dodawał swój wulgarny komentarz. Zmotoryzowany youtuber, o którym informowaliśmy przed blisko dwoma tygodniami, w końcu stracił prawo jazdy.
Został ukarany dwoma mandatami karnymi za wymuszenie pierwszeństwa na pieszych, na przejściu dla pieszych. Ten mandat opiewał na trzysta pięćdziesiąt złotych i dziesięć punktów karnych. I drugi mandat w wysokości pięciuset pięćdziesięciu złotych i piętnastu punktów karnych. Mówił również o wymuszeniu pierwszeństwa na pieszych na przejściu dla pieszych, ponieważ na tym filmie mamy jak gdyby dwa przejścia dla pieszych. Jak również z, mówi ten mandat o korzystaniu z telefonu komórkowego.
Po psychiatrach i kardiologach czas na neurologów. Lekarze tej specjalizacji są pilnie poszukiwani. Wszystko przez potężne braki kadrowe, bo Ministerstwo Zdrowia przez lata nie zwiększało limitów przyjęć na studia. Problemem jest też emigracja i wiek emerytalny. Małgorzata Nowicka-Aftowicz.
Instytut Psychiatrii i Neurologii w Warszawie. To tu trafiają pacjenci po udarach, chorzy na Parkinsona, Alzheimera lub stwardnienie rozsiane. I choć to jeden z największych ośrodków specjalizacyjnych w Polsce, jego neurolodzy biją na alarm. Brakuje im rąk do pracy.
Powiedziałabym na granicy wydolności. Mamy właściwie niewielu lekarzy, specjalistów mamy dziewięciu. Dwie osoby są na urlopach wychowawczych długich i to już jest wtedy, wtedy sprawia problem.
Neurologia to specjalizacja wyjątkowo wymagająca. Mimo że lekarze zajmują się leczeniem układu nerwowego i mózgu, muszą posiadać też szeroką wiedzę z innych dziedzin medycyny, między innymi z kardiologii czy interny. Dlatego niewielu spośród młodych adeptów decyduje się podjąć wyzwanie.
Nie jest to tak bardzo atrakcyjna, już brutalnie mówiąc, z punktu widzenia finansowego specjalizacja i Co oczywiście też dla młodych ludzi, którzy zaczynają swoją karierę zawodową, też jest jakimś wyznacznikiem tego, jak chcą w przyszłości żyć, funkcjonować.
Przyczyny leżą też po stronie Ministerstwa Zdrowia. Zdaniem samych neurologów ich specjalizacja przez lata była traktowana po macoszemu.
Neurologów brakuje w Polsce z powodu wieloletnich zaniedbań, te, takich, które powodowały, że zmniejszała się liczba lekarzy, nikt tego nie kontrolował.
Resort szczyci się tymczasem, że limit przyjęć na medycynę został wyraźnie zwiększony. Stało się to jednak dopiero trzy lata temu.
Począwszy od dwa tysiące szesnastego roku minister zdrowia znacznie zwiększył limity przyjęć na kierunek lekarski. Obecnie w porównaniu z dwa tysiące piętnastym rokiem limity przyjęć na kierunek lekarski zwiększono o prawie dwieście miejsc.
Urzędnicy opracowują podobno model obliczeniowy zapotrzebowania na kadry medyczne. Na razie jednak poważne braki wśród specjalistów dostrzegają pacjenci i ich rodziny. Córka aktorki Ewy Błaszczyk dziewiętnaście lat temu zapadła w śpiączkę. Od tego czasu artystka i prezes Fundacji Akogo jest w ciągłym kontakcie ze specjalistami i jak nikt inny zna bolączki Polskiej Służby Zdrowia.
My musimy mieć ścisły kontakt z neurologią, neurochirurgią. No to jest problem szerszy, bo będzie brakować różnego rodzaju specjalistów, a była w pewnym momencie luka w systemie, która nie tworzyła specjalistów.
Trzy lata temu było w Polsce dwa tysiące siedemset czynnych zawodowo neurologów, rok później już czterystu mniej. Specjaliści odchodzą na emeryturę, wyjeżdżają za granicę lub wybierają pracę w gabinetach prywatnych. Nowych nie przybywa, więc ci, którzy w szpitalach na dyżurach zostają, nie mają lekko.
Jesteśmy obciążeni ponad miarę. Lekarze w zasadzie pracują na pewno tyle, ile trzeba, albo dłużej. Właściwie zostajemy wszyscy prawie po godzinach, prawie codziennie, żeby nadrobić, że tak powiem, pracę, która jest do zrobienia.
Potrzeby już są ogromne, a z biegiem lat jeszcze urosną. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku na świecie będzie półtora miliarda osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Oznacza to, że przybędzie też schorzeń neurologicznych, a zapotrzebowanie na specjalistów może znacznie przerosnąć nawet najbardziej pesymistyczne prognozy. Małgorzata Nowicka-Aftowicz, Superstacja.
Boris Johnson został wybrany na nowego lidera Partii Konserwatywnej. Były minister spraw zagranicznych i burmistrz Londynu zostanie tym samym nowym premierem Wielkiej Brytanii. Zastąpi na tym stanowisku Theresę May.
Były minister spraw zagranicznych Boris Johnson został nowym liderem Partii Konserwatywnej, pokonując w wyborach szefa dyplomacji Jeremy'ego Hunta. Jutro polityk obejmie także urząd premiera w miejsce ustępującej Theresy May. Johnson, który był zdecydowanym faworytem komentatorów i bukmacherów, uzyskał ponad sześćdziesiąt sześć procent głosów.
All I want to thank our outgoing leader, Theresa May, for her extraordinary service to this party and to this country.
Przede wszystkim chciałbym podziękować naszej odchodzącej przywódczyni za jej niezwykłą służbę tej partii i temu krajowi.
Jutro Theresa May wygłosi swoje ostatnie przemówienie. Potem uda się na audiencję u królowej Elżbiety drugiej, w czasie której złoży rezygnację ze stanowiska. Następnie Pałac Buckingham zaprosi Johnsona na spotkanie z monarchinią, na którym zostanie poproszony o stworzenie gabinetu.
Brexit, unite the country and defeat Jeremy Corbyn.
Pierwsze nominacje na czołowe stanowiska w nowym rządzie spodziewane są jeszcze w środę wieczorem.
And that is what we're going to do. But they forgot the final E, my friends, E for energize.
Powstaniemy znowu i otrząśniemy się z braku wiary w siebie. Zjednoczymy ten wspaniały kraj i poprowadzimy go naprzód.
And I say, I say to all the doubters, dude.
Najważniejszym zadaniem przed nowym szefem rządu będzie przeprowadzenie Brexitu. Londyn ma opuścić Unię z końcem października.
A teraz cyberatak na rosyjskie służby. Hakerzy przejęli dane w ataku na serwery podwykonawcy rosyjskiej Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Część danych wcześniej skopiowali i upublicznili. Informacje ujawniają niektóre z działań rosyjskich służb. Według B B C Russia, pracująca dla F S B firma gromadziła informacje o użytkownikach sieci społecznościowych. Celem jej działań było także uzyskanie informacji o tożsamości użytkowników anonimowej sieci Tor. Łącznie firma miała prowadzić około dwudziestu projektów dla rosyjskich służb specjalnych. We Włoszech odwołano kursy ponad czterdziestu pociągów dużej prędkości. Wszystko z powodu pożaru, który wybuchł w dyspozytorni pod Florencją. Na dworcach w całym kraju utknęły tysiące osób. Ze wstępnych ustaleń wynika, że przyczyną pożaru w dyspozytorni mogło być podpalenie. Przedstawiciele rządu mówią o akcie sabotażu i nie wykluczają, że dokonali go anarchiści. Zakłócenia dotyczyły przewozów w całym kraju, w tym pomiędzy głównymi miastami. A już jutro pasażerom grożą we Włoszech kolejne kłopoty, bo zaplanowane są strajki pracowników sektora transportu. Dyplomaci z Rosji i Chin muszą się tłumaczyć z incydentu, do którego doszło nad Koreą Południową. Zdaniem Seulu oba mocarstwa naruszyły koreańską przestrzeń powietrzną. Maszyny miały zostać ostrzelane. Rosja jednak zaprzecza i oskarża Koreańczyków.
Jeden z rosyjskich samolotów wojskowych naruszył południowo-koreańską przestrzeń powietrzną. Koreańskie myśliwce F szesnaście oddały strzały ostrzegawcze w stronę rosyjskiej maszyny. Chodzi o trzy bombowce strategiczne sił powietrzno-kosmicznych Rosji. Moskwa zaprzeczyła, że doszło do naruszenia strefy i zarzuciła samolotom południowo-koreańskim wykonywanie niebezpiecznych manewrów, co stworzyło zagrożenie dla ich bezpieczeństwa. Zdaniem Seulu rosyjski samolot wleciał w przestrzeń Korei Południowej nad wyspami Dokdo. Wobec wysp swoje roszczenia wysuwa także Japonia. Rosja nie jest stroną w tym sporze. Południowo-koreańskie Ministerstwo Obrony poinformowało również o naruszeniu przestrzeni powietrznej przez dwa chińskie samoloty. Władze w Seulu domagają się wyjaśnień w tej sprawie.
W wodach u wybrzeży Francji odnaleziono wrak łodzi podwodnej, która zatonęła ponad pięćdziesiąt lat temu. Na jej pokładzie było pięćdziesięciu dwóch członków załogi. Okręt odnaleziono w odległości trzydziestu kilometrów od brzegu w Zatoce Tulońskiej na głębokości dwa i pół tysiąca metrów. Poszukiwania prowadzone przez francuską marynarkę wojenną trwały do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, ale ówczesne technologie nie pozwalały na zlokalizowanie jednostki. Okręt podwodny Minerva wracał z ćwiczebnego rejsu do największej bazy francuskiej marynarki wojennej na Morzu Śródziemnym, do Toulonu. Manewry odwołano z powodu bardzo złej pogody. Makabra w Kanadzie. Policja szuka zabójcy dwóch osób, których ciała znaleziono przy drodze. Para poznała się podczas podróży. Mundurowi apelują o pomoc do ludzi, którzy mogli rozmawiać z turystami lub widzieli ich na trasie.
Policja z Kanady próbuje wyjaśnić, jak doszło do morderstwa pary turystów. W poniedziałek odnaleziono ciała dwudziestoczteroletniej Kanadyjki i dwudziestotrzyletniego Australijczyka. Zwłoki leżały obok samochodu przy Alaska Highway w Kolumbii Brytyjskiej. Ojciec mężczyzny jest policjantem w Australii, przyjechał do Kanady, by pomóc śledczym wyjaśnić sprawę.
It's a love story that's ended tragically.
Mój syn wyruszył na przygodę z kolegą.
It really is the worst ever love story because we now have two young people who had everything ahead of them uh, tragically murdered.
Poznał Chinę i stali się nierozłączną parą. To historia miłosna, która skończyła się tragicznie. Mamy teraz dwoje młodych ludzi, którzy zostali zamordowani.
Zwłoki pary zostały znalezione niedaleko największego skupiska gorących źródeł w Kanadzie. Zakochani mieli zamiar odwiedzić wszystkie parki narodowe w kraju. To był zaledwie początek ich podróży.
Help them in a way, like trying to be good and help them, but yet that same day, the complete opposite of humanity.
Spotkałam ich na trasie. Byli bardzo mili i pomocni. To okropne, co ich spotkało. Takie rzeczy zdarzają się wszędzie.
Murder in Israel too, and we don't stop to live because of that.
Nie zmienimy naszego życia tylko dlatego, że doszło do tragedii.
So it's it's about the same thing.
Zdaniem policji para została zastrzelona. Zbrodnia miała mieć bardzo brutalny charakter, choć policja nie chce zdradzać szczegółów. Mundurowi szukają mężczyzny, który jako ostatni mógł rozmawiać z parą. Jego rysopis został stworzony na podstawie zdjęć z monitoringu.
To be clear, this man is not a suspect.
Mężczyzna nie jest o nic podejrzany.
He is a person with whom investigators wish to speak um, and are interested in speaking to.
Śledczy chcą z nim porozmawiać. Chcemy się dowiedzieć, co wie w tej sprawie.
Policja wystosowała apel do ewentualnych świadków o pomoc w ustaleniu, co się wydarzyło. W Kanadzie trwają także poszukiwania dwóch innych zaginionych nastolatków. Sprawa zniknięcia i morderstwa może mieć ze sobą związek. Za to w mediach pojawiają się niepotwierdzone informacje o makabrycznych scenach związanych ze śmiercią turystów. Niektórzy jako winnego wskazują seryjnego mordercę, który mógłby grasować w pobliżu autostrady.
Polacy są coraz grubsi. Już ponad połowa społeczeństwa boryka się z otyłością lub nadwagą. Na całym świecie liczba osób otyłych jest dziś większa niż tych z niedowagą. Dane nie napawają optymizmem. Przyjrzała im się Karolina Soczewka.
W średniowieczu dżuma, dziś otyłość. Współczesna choroba cywilizacyjna, która dotyka ponad sześciuset milionów ludzi na całym świecie. W ciągu ostatnich dwudziestu lat liczba osób otyłych wzrosła aż trzykrotnie, a liczba ta stale rośnie, także w Polsce.
Chyba nie zwracamy uwagi na to, co jemy.
Teraz wszystko ma być jakoś szybko robione, taniej robione, no to przez to pewnie jest gorsze są, gorsze są składniki.
Bardzo dużo niedobrego jedzenia, które jest wystawione w sklepach tak, żeby dzieci mogły je łapać i się od niego uzależniać od najmniejszych lat.
Dużo jest właśnie rodziców, którzy dają dzieciom fast foody, wolą iść do McDonald'sa czy tam gdzieś indziej, niż ugotować w domu. Nie mają czasu.
Ten brak czasu to z reguły wymówka, za którą potem trzeba zapłacić, a cena otyłości jest wysoka.
Konsekwencje otyłości są w tej chwili znakomicie już poznane przez nas. Jest to choroba, która nam powoduje powstawanie cukrzycy, nadciśnienia tętniczego, czyli właściwie cały zespół metaboliczny tak zwany, który prowadzi do powstawania miażdżycy i do chorób z tym związanych, czyli do zawałów oraz udarów najczęściej. Osoby, które mają taki, taką otyłość, mogą umierać częściej czterdzieści pięć razy od osoby, która jest zdrowa.
W Polsce aż dwadzieścia dwa miliony osób walczy z otyłością lub nadwagą, co siódmy ma cukrzycę, a dziesięć milionów cierpi na nadciśnienie. Światowa Organizacja Zdrowia zakwalifikowała otyłość jako chorobę cywilizacyjną, chorobę, na którą zapadamy na własne życzenie.
Spożywamy około trzydziestu dwóch łyżeczek cukru w ciągu dnia. To nie jest tylko ten cukier właśnie dodany do, do kawy czy herbaty, ale przede wszystkim produkty takie jak drożdżówki, jakieś takie słodkie produkty piekarnicze, które jemy w ogromnych ilościach, bo to na szybko.
Cukier znajdziemy też w wędlinie, mleku, a nawet w produktach, które z pozoru wydają się zdrowe. Wszelkiego rodzaju musli, granole i jogurty to w istocie nic innego jak bomby kaloryczne. Ale dieta to jedno, drugie to aktywność fizyczna, a raczej jej brak.
Od młodych lat to nie jest największy problem, problem chyba jest przy starszych latach, jak już się nie chce <laughs> poruszać.
Więcej siedzimy przy komputerach, telefonach.
Za dużo się leży, jak to mówię.
Za dużo się leży.
Przed telewizorem. Trzeba wychodzić na, na spacery.
No ludzie są z reguły leniwi, prawda? Tak więc jeśli ktoś nie musi iść na piechotę, może sobie przejechać samochodem lub podjechać tramwajem, no to korzysta.
Widmo restrykcyjnej diety i morderczych treningów zazwyczaj zniechęca, ale odejście od złych nawyków wcale nie musi być brutalne. Zdaniem ekspertów najskuteczniejsza jest metoda małych kroków.
Tutaj nie ma cudów, że nagle osoba, która nie dbała o aktywność fizyczną, nie dbała o to, co je, zacznie robić wszystko idealnie. Trzeba to wprowadzać krok po kroku, czyli najpierw zmobilizować taką osobę do tego, żeby zaczęła więcej się ruszać na co dzień, zrezygnowała na przykład z kupnych, wysokoenergetycznych przekąsek, nauczyć ją gotować we właściwy, zdrowy sposób.
Najpierw jednak warto zadbać przede wszystkim o umysł, bowiem odchudzanie zaczyna się w głowie. Karolina Soczewka, Superstacja.
Kończymy to wydanie Informacji Dnia już za chwilę na antenie Superstacji Rozmowa Dnia, na którą zapraszam w imieniu Jacka Żakowskiego, a gościem programu będzie dziś Patryk Vega. Serdecznie zapraszam, Grzegorz Łaguna. Do zobaczenia.